Dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele, bracia i siostry,
dobri ljudi
dobrzy ludzie,
koji tražite
którzy poszukujecie
i koji molite večeras
i którzy modlicie się dziś wieczorem.
u svijetu koji je
W świecie,
opsjednut svojom slikom,
który jest zniewolony swoim obrazem,
nama se vratiti na početke,
powinniśmy wrócić do początków,
na izvore našeg vjerovanja i postojanja,
do źródeł naszej wiary i istnienia.
jer čovjek
Człowiek
samo na izvoru može naći istinu.
tylko u źródła może znaleźć prawdę.
Da čovjek samo na izvoru može naći istinu.
Tak. Człowiek tylko u źródła może znaleźć prawdę.
Marija nas upućuje na taj početak.
I Maryja wskazuje nam ten początek.
Stalno nas upućuje na Krista,
Nieustannie wskazuje nam Chrystusa.
na početak svih početaka.
Początek wszystkich początków.
Stoga kršćani danas
I dlatego dzisiejsi chrześcijanie muszą na nowo odnaleźć swoją tożsamość w Nim, w Chrystusie.
moraju ponovno naći svoj identitet u njemu. Kad razmišljamo o tajnama i događajima, sigurno ne možemo ne vidjeti jednostavnu poruku.
Gdy rozmyślamy nad tajemnicami i wydarzeniami, z pewnością nie możemy nie widzieć prostego przesłania.
Bog je došao u nepoznati Nazaret,
Bóg przyszedł do nieznanego Nazaretu, do małego Betlejem, do nieznanych wiosek, nieznanych ludzi.
u mali Betlehem, u nepoznata sela neznane ljude. Božji zahvati uvijek su s malenima, poniznima i nepoznatima.
Boże interwencje są zawsze z małymi, pokornymi i nieznanymi.
Velike stvari u povijesti svijeta dolaze iz malih mjesta i nepoznatih imena.
Wielkie rzeczy w historii świata zawsze pochodzą z małych miejsc i nieznanych nazw.
Velika otkrića svjetska nastala su u podrumima,
Wielkich odkryć na świecie dokonano w piwnicach, w garażach nieznanych.
garažama nepoznatih. Veliki izumitelji nastajali su iz zabitnih mjesta.
Wielcy wynalazcy rodzili się w odległych miejscach.
Velike rijeke izviru u tišinama malih šuma.
Wielkie rzeki wypływają w ciszy małych lasów.
Veliki svjetski spisi, najveća književna djela nastala su iz dubine noćnih samoća.
Wielkie światowe zapisy, największe dzieła literackie zrodziły się z głębin nocnej samotności.
Dijete je maleni začetak,
Dziecko jest małym zaczątkiem,
ali nosi u sebi čovjeka.
ale jest osobą ludzką.
Mozak je maleno tkivo, ali sakriva beskonačnu misao.
Mózg jest małą tkanką, ale zawiera nieskończoną myśl.
Oko je samo točka,
Oko jest tylko punktem, ale obejmuje nieskończoność.
ali obuhvaća beskraj. Da ne pitamo se, ne skrivaju se tajne kao i mudrost u malim posudama ovoga svijeta.
Zastanawiamy się, czy tajemnice i mądrość kryją się w małych naczyniach tego świata.
Njihova malenost vodi i nas na put traženja, ali često i borbe s vlastitim egom.
Ich małość prowadzi również nas na ścieżkę poszukiwania, ale także i walki z własnym ego.
Ja vjerujem da na taj put traženja ste pošli i vi.
Wierzę, że na tę drogę poszukiwań wkroczyliście i wy.
Bog je u svojim susretima s ljudima uvijek to činio jednostavnošću poruka.
Bóg w swoich spotkaniach z ludźmi zawsze czynił to prostotą swoich przesłań.
Da velike stvarnosti dolaze dakle od malih i poniznih.
Tak, wielkie rzeczywistości pochodzą więc od małych i pokornych.
I Međugorje stoji u tom kontekstu maloga i nepoznatoga velikom i veličanstvenom porukom.
I Medjugorje znajduje się w tym kontekście tego, co małe i nieznane, z wielkim, wzniosłym przesłaniem.
Međugorje je na kartu svijeta stavila upravo ta jednostavnost.
Medjugorje na mapie świata umieściła ta właśnie prostota.
Marija je tome početak i znak.
Maryja jest tego początkiem i znakiem.
Nijedan dio svijeta prije četrdeset godina nije čuo za Međugorje.
Żadna część świata czterdzieści lat temu nie słyszała o Medjugorju.
Vidim vas danas u ovaj dan.
A dziś?
Možemo razmišljati o tako puno tema vezanih za ovo mjesto,
W tym dniu możemy rozmyślać o tak wielu tematach związanych z tym miejscem
za susret s majkom.
i ze spotkaniem z Matką.
Možemo govoriti o poruci mira koja je tako važna u našem svijetu danas
Możemy mówić o orędziu pokoju, który jest tak ważny w naszym świecie
i u svako doba ljudske povijesti.
i w każdym okresie historii ludzkości.
Možemo razmišljati o dugom putovanju kroz četrdeset.
Możemy rozmyślać o długiej podróży przez czterdzieści jeden lat.
Možemo razmišljati o svjedocima čije živote je promijenio jedan susret ili jedan dolazak.
Możemy myśleć o świadkach, których życie zmieniło jedno spotkanie i jedno przyjście.
Ja vjerujem da se govor o Mariji može svesti na jednu jedinu riječ u kojoj sve kaže i sve piše, na riječ
Wierzę, że mowę o Maryi można sprowadzić do jednego słowa, które mówi wszystko i w którym wszystko jest zapisane.
ljubav.
Słowo miłość.
Ja vjerujem da O čovjeku.
Wierzę, że mówienie o człowieku należy sprowadzić do jednego, jedynego słowa. Miłość.
Vjerujem da se
Wierzę, że mówienie o Bogu można sprowadzić do jednego, jedynego słowa. Miłość.
činio
Jeśli Chrystus uczynił to w swoich przykazaniach i wszystko sprowadził do jednego, jedynego słowa i przykazania miłości, to i my powinniśmy szukać tej samej drogi, tej, tej samej zwyczajnej miłości. Wierzę, że wiemy i wierzę, że tego doświadczyliśmy, iż matka w wielu żywotach jest symbolem wszelkiej miłości, radości, wszelkich marzeń, nadziei i tego, co w życiu piękne. Ale ona jest przede wszystkim znakiem bezinteresowności, łaski i miłości, która zawsze myśli o innych. Matki mają umiejętność słuchania. Być dobrym słuchaczem oznacza być mądrym człowiekiem.
Vjerujem
Wierzę, że mądrość wypływa z umiejętności słuchania słów i posłuszeństwa Mu.
svijeta
Miłość świata ukryta jest w miłości matki i odwrotnie to prawda.
s ljudima.
We wszystkich moich spotkaniach z ludźmi, w całym moim życiu, najtrudniej mi było spotkać ludzi, dla których słowo matka nic nie znaczy.
Ta riječ majka nas
Słowo matka uczy nas, iż miłość możemy otrzymać jedynie poprzez dawanie, a nie branie.
nije sebična.
Miłość nie jest w niczym egoistyczna, ona tylko daje i daje, dopóki bije jej serce. W ten sposób rozumiemy, że kochać oznacza również w tym świecie doświadczyć nieśmiertelności. Miłość staje się wtedy mocą w nas. Miłość staje się sposobem na rozwiązywanie problemów. Miłość staje się drogą i celem podróży w tym czasie. Ona jedyna, tylko ona łączy światy i dusze, czas i wieczność.
Ona jest tajemnicą, która łączy życie i sprawia, że wszystko jest możliwe.
Ona je ona koja prašta i skuplja,
Ona jest tym, co przebacza, gromadzi, podnosi i rozumie.
Dragi prijatelji,
Drodzy przyjaciele,
mi smo u stalnom hodu postajanja.
jesteśmy w ciągłym chodzie ku stawaniu się. Tak jak mówi święta Klara z Asyżu, my stajemy się tym, co kochamy. Jeśli kochamy rzeczy, stajemy się rzeczami i jutro zanikamy. Jeśli kochamy ludzi, stajemy się Boży. Jeżeli naprawdę kochamy, łatwo jest być dobrą duszą.
Ljubavi dolazi,
Wszelkie dobro bowiem pochodzi z miłości, tak jak i całe zło tego świata pochodzi z egoizmu, który mówi, to jest moje, to musi być moje. Ja odbiorę to innym, aby było moje. Ten egoizm jest drugą nazwą wszelkiego zła tego świata wśród jednostek i narodów. Tak. Jeśli kochamy, to tak łatwo jest być dobrym rodzicem, dobrym dzieckiem. Jeśli kochamy Chrystusa i ludzi, łatwo jest być bracia, łatwo jest być dobrym kapłanem. Jeśli kochamy swoją ojczyznę, bez względu na to,
dobar političar.
jaką jest, łatwo jest być dobrym politykiem. Miłość jest więc kluczem do wszystkich ruchów i relacji. Jest wolna od ciężaru formy, hipokryzji, zawiści. Ona nie jest obciążona zazdrością. Nie ma w sobie niczego, co egoistyczne. Nie ma pragnienia bycia pierwszym. Jeśli jednak nie kochamy, nie lubimy, nasz egoizm staje się dla nas i dla wszystkiego wokół nas drogą żalu. Egoistyczni ludzie, drodzy przyjaciele, nie są chrześcijanami. Egoistyczni ludzie nie mogą być chrześcijanami. Egoistyczni ludzie nie mogą być chrześcijanami. Egoizm jest znakiem podziału pomiędzy tymi, którzy wierzą i tymi, którzy nie wierzą.
To nije nikada teret.
To, co niesie miłość, nigdy nie jest ciężarem. Tylko w miłości rośnie siła. I z jej powodu możemy iść na krańce świata, znieść wszelkie bóle, nosić ciężary, pomagać znanym i nieznanym, zapomnieć o sobie i być świadkiem tego samego. Więź miłości jest więc najsilniejszą więzią. Jeśli w małżeństwie lub wśród przyjaciół ją stracicie, wszystko staje się zbędne. Bo miłość i szczęście są częścią tego samego kręgu. W jej kręgu człowiek jest szczęśliwy. Poza nim człowiekowi pozostaje tylko tęsknota za dalekimi pragnieniami. Człowiek może być jednocześnie bogaty i zdrowy, sławny i może odnosić sukcesy, ale jeśli nie ma miłości, najważniejsza część człowieka nie istnieje. On nie istnieje.
Nama ne
Jeśli w nas brakuje przebaczenia, to zatrzymuje w nas działanie Boga, zatrzymuje łaskę. Być może jest tak dlatego, że Bóg jest miłością i wszystko, co w nas sprzeciwia się miłości, zatrzymuje przepływ Bożej łaski, Jego mocy i Jego życia.
je moć.
Miłość, która jest nam dana, jest mocą, największą mocą. Ona porusza człowieka, tak jak nic innego nie może tego uczynić. Święty Jan wskazał nam drogę właśnie w tym, kiedy powiedział i zawarł największy wymiar tego, co wieczne w jednym zdaniu, że miłość utożsamia się z Bogiem, a Bóg z miłością. I święty Jan mówi, kto nie kocha, nie zna Boga, ponieważ Bóg jest miłością. Kto żyje w miłości, żyje w Bogu, a Bóg w nim.
Što to
Co to oznacza w życiu codziennym?
da samo on
Wierzę, że tylko ci, którzy kochają, tylko ci, którzy was kochają, rozumieją was. Tylko ci, którzy was miłują, oni jako jedyni was znają. Wszyscy inni tylko zgadują, kim jesteście. Tylko ci, którzy was kochają, dzielą wasze cierpienie. Tylko ci, którzy was kochają, zostają z wami na zawsze.
Tak więc miłość jest prawdziwym testem chrześcijaństwa. I albo go zaliczamy, albo nie. Miłość sprawia, że postrzegamy świat inaczej niż wszystkie inne spojrzenia, gdy patrzymy na świat przez oczy miłości i oczy łez. Wtedy widzimy to, czego nie widzą zwykłe lub obojętne oczy. Kiedy patrzymy na świat oczyma bólu, rozumiemy i przestajemy być sędziami tego świata. Bo miłość, miłość nigdy nie osądza. Przestajemy tworzyć opinie o tych, których nie znamy, a nasze słowo staje się wtedy tym, czym być powinno, wyrazem naszej duszy. I wtedy jedynie moje słowo jest moją istotą. Ta miłość jako jedyna pamięta wieki. Ona jest widoczna.
Kome
Jest widoczna, kiedy słaby przebacza silnemu, kiedy silny pokocha siłę słabego, gdy bogaty dzieli się z biednymi, kiedy głośny zatrzymuje się obok niemego. Kiedy to, co ciche, staje się głośne, a to, co głośne, zamilknie, kiedy znaczące staje się nieistotne, a nieważne staje się ważne. Wtedy, tak wtedy zaczyna się życie miłości. Wierzę, że ta właśnie miłość przywiodła was tutaj. Miłość Matki, która wzywa nieustannie. Miłość Chrystusa, który jest głównym celem. I ośmieliłbym się powiedzieć, drodzy przyjaciele, być może w życiu zrozumieliśmy wszystko. Być może mamy wielką wiedzę, być może jesteśmy mądrzy, być może skończyliśmy wiele szkół, być może my mamy wiele tytułów przy swoim imienie, imieniu. Być może zwiedziliśmy cały świat, być może nasze imię jest na pierwszych stronach gazet, być może zdobyliśmy cały świat. Ale jeśli nie mamy miłości, jeśli nie zrozumieliśmy miłości, nie zrozumieliśmy niczego.
Vezano za ime Međugorje.
Tak wiele miłości wiąże się z nazwą Medjugorje. Tak wiele miłości spłynęło z tego wzgórza ponad Bijakovići. Tyle miłości rozprzestrzenia się po całym świecie poprzez zwyczajną nazwę Medjugorje. Tak wiele miłości uzdrowiło ludzkie ciała, ludzkie dusze. Jest tak wiele uleczonych ran, ludzi, którzy powstali, pojednanych losów, podźwigniętych rodzin, przemienionych kościołów i parafii. Czyż nie jest wam znane to zwyczajne, wspaniałe przesłanie, przypomnienie? Gdybyście wiedzieli, jak bardzo was kocham, płakalibyście z radości. Tak, gdybyście wiedzieli, jak dobrze jest wybaczyć, nigdy nie żylibyście w kłótni. Gdybyście wiedzieli, jakim skarbem jest mieć pokój, nigdy nie szukalibyśmy konfliktu. Gdybyśmy wiedzieli, jak wielka łaska tkwi w akcie skruchy, nigdy nie bylibyśmy aroganccy. Gdybyśmy wiedzieli, jak bardzo Boże jest bycie zwyczajnym, nigdy nie skomplikowalibyśmy nikomu życia. Gdybyśmy wiedzieli, ile siły tkwi w pokorze, nigdy nie naciskalibyśmy na pierwsze miejsca. Gdybyśmy wiedzieli, ile mocy tkwi w bezinteresowności, żylibyśmy życiem miłości. Gdybyśmy wiedzieli, jak błogie i właściwe jest mówienie prawdy, nigdy byśmy się nikomu nie sprzedali. Gdybyśmy poznali Maryję, wiedzielibyśmy, że Chrystus jest jedynym Zbawicielem świata. Och, gdybyśmy! Tak wiele pokoju wniknęło do serc ludzi, rodzin i świata poprzez nazwę Medjugorje. A Medjugorje to Maryja, a Maryja to miłość, a miłością jest Bóg. Ten związek jest tak bardzo wyraźny i bądźmy tego świadomi. Nie zapomnijcie o tym. Nie skreślcie tego. Maryja zawsze prowadzi do Boga miłości, Chrystusa Zbawiciela. Dlatego, drodzy przyjaciele, mówię to do was i do siebie dziś wieczorem. Nie wracajmy dziś wieczorem do domu tacy, jacy przybyliśmy. Nie bądźmy tacy sami. Uczyńmy krok do przodu. Jesteśmy wezwani do bycia lepszymi, doskonalszymi, bardziej autentycznymi, zwyczajnymi, bardziej pokornymi. I zawsze zależy to od nas, tylko od nas. Ta okazja dziś jest jasnym wyrazem łaski. To wyraz łaski.
Čežnji srca pred njom želim sjesti i šutjeti.
W tęsknocie serca przed nią pragnę usiąść i milczeć.
Čistoća njena govori nadi moga srca.
Jej czystość przemawia do nadziei mego serca.
Majka milosti,
Matka łaski, Matka pokoju, Matka miłości.
majka mira, majka ljubavi, njoj sam i sin i brat.
Jestem jej synem i bratem.
Mater nam je kada matera nema.
Jest naszą matką wtedy, gdy matek już nie ma.
Uči nas šutjeti i biti,
Uczy nas milczenia i bycia, kochania i dawania.
ljubiti i darivati. Žena obučena u svjetlo,
Niewiasta obleczona w światłość,
neka osvijetli i nama
niech również nam oświetla ścieżki wątpliwości i udręki, abyśmy mogli być, zawsze być i tylko być, być na zawsze.
staze sumnja i muka, da možemo biti, uvijek biti i samo biti, vječno biti. Marijo, Gospo ljubavi, Kraljice mira, daruj nam svoj
Maryjo, Pani miłości, Królowo pokoju, obdarz nas swoim pokojem.
sada,
Teraz,
danas
dziś
i vazda.
i zawsze.
Amen.
Amen.